Raz, dwa, trzy. Witajcie agenci, z tej strony Mr.Onlline. Jak wiecie, zostało już praktycznie mało czasu i prawdopodobnie kiedy to wrzucam, to jest ostatni tydzień do końca sezonu Pakt. Dla opóźnionych osób, które chciałyby sobie jeszcze zrobić tą obławę do końca tygodnia, bo wierzcie, da się, pokazuję wam wszystkie tygodnie po kolei, co należy zrobić. Te wyszarzałe cele to są wasze cele, które musicie zrobić. One będą zakodowane, okryte jakąś tam tajemnicą, ale możecie sobie teraz je podejrzeć. Ja będę przez nie przeskakiwał i pokazywał wam mniej więcej, o co chodzi. Nie będę tłumaczył, co się robi, ze względu na to, że te aktywności to jest po prostu czytaj, zrób to i miej święty spokój. Jednak po tym, jak przelecimy wszystkie aktywności, omówimy sobie glitch, który pojawia się w tej grze podczas momentu, kiedy robicie za dużo aktywności. Więc ja się chwilowo zamykam i słyszymy się w momencie, kiedy już przelecę wszystkie tygodnie. Dla niewtajemniczonych. Jest coś takiego, że jeżeli na przykład chcecie zrobić tak, jak ja robiłem na live ostatnio, wszystkie zwiady naraz. Tak, nie musiałem robić wszystkich, ale robiłem sobie, nazwijmy to, 4 zwiady przykładowo. I jeden ważny cel. W tym momencie pojawia się takie zjawisko jak niezaliczania zadań. Nie mam jeszcze profesjonalnej nazwy na to ze względu, że nie grzebałem aż tak głęboko, ale wiedzcie o tym, że jest coś takiego, że jeżeli robicie za dużo rzeczy, które się muszą zaliczać, czyli na przykład macie coś takiego jak speedruny, macie coś takiego jak tabele wyników, macie coś takiego właśnie jak misje zwiadowcy, macie takie rzeczy, które po prostu się odhaczają, to pamiętajcie o tym, żeby raz na jakieś chociaż 3 godziny zresetować grę. Ze względu na to, że sesja uznaje, że was może już nie być na niej. Innymi słowy, jak na przykład na tym zwiadzie drugim możecie robić tak, że robicie aktywność w Juridical Square i ona wam się nie zaliczy. Ze względu na to, że wasza sesja jest już przestarzała. Więc pamiętajcie, żeby raz na jakiś czas podczas takich dłuższych sesji resetować sobie po prostu grę. Innymi słowy, escape, wylogować się, zalogować się ponownie na waszą główną postać. I róbcie tak dla własnego bezpieczeństwa, żebyście na przykład nie musieli powtarzać misji obławy, albo jakiejś twierdzy, albo jakiegoś polowania. Bo o ile na przykład jakaś aktywność to nie jest większy problem, to zawsze możecie te parę minut stracić. A tu robicie po prostu szybki reset i macie święty spokój, nie? Taka mała rzecz, a jednak moim zdaniem powinna być naprawiona, bo pojawia się to od naprawdę długiego czasu. Kiedyś robiliśmy speedruny w czarnej godziny, czy to też konika.
I problem pojawiał się dość często, ze względu na to, że wystarczyło, że jedna z osób nie miała zresetowanego konta, a raczej host w tym momencie, bo to od hosta wszystko zależy, czyli od osoby, która ma koronkę, to niestety nie zaliczało nam czasu. I trzeba pamiętać o tym, że to tak mniej więcej działa. Oczywiście da się to przez to zgliczować parę czasów, ale no może kiedyś o tym sobie porozmawiamy, jak będę bardziej znowu w temacie speedrunów. To by było na tyle. Powodzenia w kończeniu obławy i widzimy się w następnym sezonie na jakichś już bardziej specyficznych poradnikach. Cześć!